Hejo, z tej strony Rajanek113. Witam was bardzo serdecznie. <clears throat> Przepraszam. Na podsumowaniu 2024. Widzę, że zbyt bardzo dużo filmów nie pojawiło się na moim kanale, bo tu jest filmik z 2023. Kanał będzie miał w 25 2 lata. O Jezu. No, już filmy mają po rok temu. Widzę, że zaczęliśmy rok. Bardziej tak. Wchodzimy w film 2023 rok. Mam nadzieję, że zdążę zatrzymać. Jest 3 stycznia. Następny film jest 4, nie, chwilę. No 3 miesiące. Nie, 2 miesiące, tak, 2 miesiące później jest z nowego sezonu. Później jest kolejny. Później jest kolejny i kolejny. Dobra. Jakoś bardzo dużo tu nie było bardzo dużo, wiecie co, odcinków, ale może streamy. Rok temu, rok temu, rok temu, rok temu, rok, 10 miesięcy temu niestety były tylko 2 streamy. Między innymi był to rok słaby dla mojego kanału, pod takim względem, że miałem bardzo dużą przerwę od nagrywania. Sami to widzicie, miesiąc, 3 tygodnie, 2 tygodnie. Polecam wbijać na ten filmik, bo starałem się. Nawet jest trochę zmontowany. Chcę ogólnie powiedzieć kilka rzeczy informacyjnych, bo teoretycznie to bym mógł zrobić o teraz, zakończyć odcinek, bo nie ma co przeglądać. Ale kilka nowości. Nie wiem, czy chcielibyście zobaczyć GTA na kanale. Nie wiem. Na pewno będę kontynuował serię FNAFa 2. Mam FNAFa 4. UCN-a też mam i Pizzeria Simulator też, więc postaram się obrobić każdego FNAFa, o ile to będzie możliwe. Na razie jednak nie mam czasu na nagrywanie. Ale kanału nie porzucam. Mam nadzieję, że zrozumiecie to. O. Muszę zmienić to akurat. Czy były jakieś super serie w 2023, którym chciałbym kontynuować? Wejdziemy w playlistę, bo to są bardziej serie moje oznaczone. Five Nights at Freddy's 2, który będzie kontynuowany, Lego Fortnite prędzej nie będzie, bo nie przypadam jakby, że już osoba, z którą to nagrywałem, nie nagrywała Lego Fortnite. Klipy Teorię to też zależy, muszę montować. Ruin skończyłem całe, Roblox będzie kontynuowany, streamy. Nad tym planuję. Minecrafta zbytnio nie będę nagrywał, poradniki możliwe. Odcinek informacyjny to wlepię też tutaj. Akurat Don't Starve Together sam nie wiem. Fortnite na pewno tak, to muszę usunąć jako playlistę, bo to po prostu do Robloxa muszę wrzucić. Reakcje może też to nie będzie i seria FNAF. Możliwe, że będzie. Tu chodzi prędzej o Security Breacha, natomiast Security Breach ostatnio pobrałem. Nie miałem miejsca na dysku i sobie kupiłem dysk. To co? Tyle z tego odcinka informacyjnego. Odcinek informacyjny ma 3 minuty, 4 minuty. Więc chcę wam powiedzieć tylko tyle, że szczęśliwego nowego roku. I tak, zostawiajcie łapeczki w górę, suba z dzwonem na kanale, wbijajcie na Discorda i do zobaczenia. Cześć.